Widzowie, z tej strony Viplay, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z Fortnite O G oraz kolejny odcinek z Fortnite'a na moim kanale. Dzisiaj niestety nie ma Wawela, gdyż ponieważ aktualizuje mu się w dalszym ciągu Fortnite. Wawel jest naszym lokalnym przewodnikiem, bo on oglądał dużo filmów związanych z Fortnite'em. Wawel, byłbyś łaskawy się przywitać?
No dzień dobry,
No, więc widzowie, będziemy grać w Fortnite'a. Widzę, że mapka startowa jest naprawdę bardzo duża, nawet jest fajna, kreatywna. Obszar, który jest tutaj zaznaczony, jest obszarem odkrytym już przede mną, bo nie ukrywam, było już dużo prób, było już dużo prób, yy, było już dużo prób, yy, o, autobusy bojowe. Było już dużo prób yy, nagrania tego odcinku. Yy, no, więc ogólnie zlecimy sobie gdzieś, gdzie jeszcze nie byłem, na przykład tu, yy, bo trzy próby już były nagrania odcinka, z czego jeszcze wcześniej były dwie, dwa grania przed odcinkiem, bo nie ukrywam, naprawdę byłem ciekawy, co jest w rozdziale pierwszym, ulepszonym. Yy, widzowie, zapraszam was do zostawienia subika, dzwonka. No, widzę, że to jest zbyt dużo ludzi. Czemu wszyscy lecą w te same miejsce co ja? Na przykład w tamtej rundzie zostałem zakilofowany. Nie wiem, czy powinienem się przyznawać. O, mam krzaka. Mamy krzaka jakiegoś. Wawel, jak chcesz nam powiedzieć, co to jest ten krzak? Wawel.
No,
Ale tylko tyle? Jesteś krzakiem? Super. Naprawdę genialna broń. Dobra, widzowie. Musimy znaleźć jakieś bronie. Jak na razie jesteśmy bardzo ubodzy w bronie. Zdobyłem coś w tym. Gdzie są w ogóle te skrzynki? Bo słyszę... A, już do mnie strzelają? Dobra. Nie! Serio? Widzowie, ten rozdział jest dla mnie bardzo trudny. Nie mam broni! Mam już pompę. Dlatego muszę uciec.
Wchodzę do domu. Dobra, widzowie, zostawcie suba z dzwonem i piszcie w komentarzach propozycje na challenge w tym rozdziale. Bo może być ciekawie. Jestem w piwnicy ogólnie. Naprawdę, widzowie, yy, dużo tu jest miejsca do odkrycia. Niekoniecznie to, co mam odsłonięte na mapie, wszystko zwiedziłem. Bo to tylko są punkty orientacyjne, które kliknąłem, nie? Ale tam jest jakiś typ. Na wszelki wypadek zamknę drzwi. Wchodzimy na górę, widzowie. I mamy tu to, co już było w tamtym rozdziale tak naprawdę. I otwieramy dach. Szczerze, ja naprawdę nigdy nie widziałem, więc lecimy, widzowie. Ludzie tryhardują, ja nie mam za dużo szans. Nie jestem aż tak dobry w Fortnite'a. Yy, tym bardziej, że nie znam mapy. A nieznajomość mapy może bardzo przeszkodzić w nawet wygraniu samej rundy. Mamy granat, o którym dużo słyszałem. Bo to jest ten granat dwa wale, co sprawia, że gość to tańczy, nie? Kurde, poczekaj. Dobra, mamy pierwszego fraga. A to nie, pierwszego fraga, jeśli chodzi o ten, yy, tą rundę, rzecz jasna, bo jeśli chodzi o ten sezon... O, mam jam jama. A to tak przynajmniej Wawel na to mówi. Kurde! Co za... Ludzie do mnie strzelają. Ukryję się tu. Widzowie. Wchodzi tam do mnie. Ja tu poczekam na niego. Widzowie. Z tego co wiem, bardzo dużo ludzi. Są zapchane strasznie serwery, było bardzo trudno się do tej rundy dostać, naprawdę. Było naprawdę bardzo trudno się tutaj dostać. Yy, w sensie do samego Fortnite'a, nie do rundy. Bo dużo ludzi czeka, żeby grać tą, tą. Coś mi się czułość yy, klawisza w padzie mi się zmniejszyła, naprawdę. Chłopi już mają tu koronki w tym? Wygrany z koronką, to znaczy? Jakiegoś chłopca chyba poszedł. Dobra, widzowie.
Ja bym sobie zagrał w duo w Fortnite'a, ale nie ma Wawela, jest mi smutno. Ja nie wiem najgorsze, gdzie jest ten typ. Nie wiem, czy on się na mnie nie czai na przykład. O, mamy tego Rifta, co Wawel mi mówił.
Tego się nie ruszę, to kurwa jest jakiś pełny
To ja sobie chyba tak zrobię. I widzowie, lecimy. Uciekamy od typa. Więc widzowie, mm, sorry też tak przy okazji, że nie było długo bardzo odcinka. Tak gdzieś trzy tygodnie nie było odcinka. Mm, ponieważ nie mogłem nagrać. Znaczy miałem w sensie, w sensie odcinek mam, miałem nagrany, mam, miałem przyszykowany, ale bardziej problem w tym, że nie miałem go kiedy zmontować, a jeśli chodzi o specjal na pięćset subskrypcji, jest w produkcji, tak powiem. Ale myślę, że szybciej będzie specjal na... O, mamy jakiś przyczepkać. Przyczepek. O, jest wózek jakiś sklepowy. A to co to, Wawel? Fort kieszonkowy.
No mówiłem ci! Co to jest?
To jest to z tą... Nie, to się nazywało kość.
Nie, to to mówię, to budyneczek to jest.
Dobra, wywalone. Zmordowałem? Nie. Dobra, mam czwarty level. Co to jest? Karabin z lunetą jakiś.
Nie wiem, co jest.
Mam już dziewięć... Ej, to ma jakiś mały zasięg. Dobra, widzowie. To ma strasznie mały zasięg. Tam się biją? Dobra, widzowie. Jest dwadzieścia siedem ludzi, więc nawet dobrze idzie. I jak na czwartą... O, o, o. Tam już się buduje. Wiecie co? Ja w tej rundzie, jako że nie ogarniam tego rozdziału, będę wolał kampić niż... Znaczy bardziej kampić, wiecie o co chodzi. Jak już będę miał trochę obcykany, obcykany ten rozdział, to chętnie będę grał, w sensie będę chętniej grał mocniej.
Idą do mnie? Nie. Ale no, widzowie. Trzy tygodnie minęły od ostatniego odcinka. Ten prawdopodobnie zmontuję jutro. Dzisiaj jest który? Trzeci? Tak. Dzisiaj jest dzień wypuszczenia tej gierki. Godzina szesnasta czterdzieści, czternaście to znaczy. Czyli tak sześć godzin po wypuszczeniu aktualizacji, bo to było o dziesiątej. Wy odcinek będziecie mieli jutro, około właśnie tej godziny. Czyli będziecie mieć czwartego. Yy, no. Widzowie. O, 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 jakieś typy idą. Chyba nie będę go atakował. Dobra, musimy lecieć. Tak mi się przynajmniej zdaje. Czemu tu nie można biec?
Wtedy wyglądała tak woda.
No strasznie dziwnie, nie?
To nie można było w ogóle pływać. Wtedy w ogóle się nie pływało. To była taka płytka woda.
Ale mega dziwnie, nie? To jest auto! Ej, to jakieś auta jednak były w tej grze? Ja nie wiem. Bo Paweł coś mi mówił, że w tej grze aut nie było.
Ale nie oglądałem pierwszego sezonu.
To, to co oglądałeś?
Oglądałem drugi, a był prawie tak pierwszego nawet obrony.
Aha. Ale woda w tamtym rozdziale chyba była przezroczysta. Ale to tylko tak naprawdę na jeden rozdział albo jeden sezon jest mm, ta mapka. To dobrze, bo ja bym nie wytrzymała, jakby to było przez cały czas.
Mm.
Co?
Może wejdź do niego, nie wiem.
Czekaj, do przodu ten. Są hamulce, ślizg ręczny, klakson. Istnieje. Yy, wyjdź, włącz radio, stacja.
Nie wiem, że to zrobiłem.
Aha, zauważyłem. Chyba muszę wyjść. Dobra, widzowie, ten sezon nie jest dla mnie. To są ludzie, którzy ogarniają tą, ten rozdział. A co jakbym się skoczył i na tyrolkę? W tym rozdziale tak można było?
Można. Można.
Ale ja jestem pro player normalnie. Nie no, żartuję sobie. Uciekamy. Do strefki.
Nie.
Wiem. Dobra, widzowie. Mm. Gramy sobie w pierwszy sezon. W sumie nawet ładna mapka. Nie wiem, to, czy tak pierwotnie, na pewno tak pierwotnie nie wyglądało.
Wyglądało tak.
Nie, a te paski?
O.
Te paski biegów?
A nie, te paski były nie.
No one były na środku.
Mhm. One były na środku.
I... Ej, dobra, lecimy tyrolką. Ale nie, jeśli chodzi o krajobraz, to mega ładnie to wszystko wygląda. Się postaraj. Dobra, i teraz lecimy tą tyrolą. Ej, w ogóle to jest do snajpienia? Ej, mega, polecam. Mega fajny rozdział ogólnie. Ale wolałbym tamten, co był. Tak naprawdę. Bo moglibyśmy zrobić więcej challenge'ów. Ale jeśli macie do... Y, jeśli macie do tego rozdziału jakiś fajny challenge, to piszcie w komentarzach. Sekcja komentarzy jest wasza. Ej, ogólnie jest dziesięć osób. Ej, ty, a jeśli będzie beka w ogóle, jak wygram rundę w tym. Nie? Ja się chyba zabuduję. Budowanie działa tak samo, więc fajnie. Ej, dobra, widzowie. I musi być moment, w którym się kampi. No bo co to by był za Fortnite bez kampienia? Potem się w ogóle nawalają. Dobra, ogólnie... Ogólnie jak to Wawel mówił, Spider-Key, czyli te rękawice wcześniejsze. Te wcześniejsze rękawice były fajniejsze, tak wam powiem. Yy, naprawdę. To jest, ma mniejszy zasięg. Ogólnie ten stary Fortnite dla mnie nie jest jakiś taki super. Tak jak wszyscy czekali na niego. Ogólnie to mi się aż tak bardzo nie podoba. Taka szczera moja opinia. To jest coś do dołu? Nie. No dobra, widzowie.
Mamy jakieś nowe rzeczy i mamy tak. Karabin szturmowy, który się na pewno przyda. Jakiś fort kieszonkowy. Ogólnie tak czy inaczej, widzowie, robię sobie tutaj coś takiego. O. I tam... O, ale ja jestem kurde inteligentny. Zrobię sobie funkcję autodestrukcji. Robię funkcję autodestrukcji, widzowie. Nie, nie ten przycisk kliknąłem. Dobra, widzowie, mój błąd. Kurde. Ludzie, ludzie, ludzie. Nie, widzowie, samobójstwo normalnie w Fortnite popełniłem. No dobra, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. A ja was żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku z tego rozdziału. Myślę, że jak na solo i pierwszą rundę z tego rozdziału naprawdę bardzo dobrze mi poszło. Jeszcze chciałem wam pokazać e, karnet bojowy. E, mamy pięć punktów, więc kupimy sobie ekran startowy, pierwszy. I kupimy sobie e, graffiti. A ja was żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Sekcja komentarzy jest wasza, a my się żegnamy bardzo serdecznie. Pa, pa!